Dzień dobry chłopcy i dziewczęta. Chciałem wam pokazać nowy nożyk. Oto on. Prawie dziesięć centymetrów ostrza Laurii, bolsterek, skórka, yy, reniferowy kawałeczek, yy, skórka, yy, brzoza karelska, skórka, reniferowy kawałeczek, skórka i taki grzybek, jak to jest świetnie nóż leży w dłoni.
Ale grzybek to co to jest?
To jest kość wołowa, proszę panią.
Mhm.
Potwierdzenie wpłaty gotówkowej. Bzyku, bzyku. Dzia-, działa. I oczywiście ostrze zakute. Znaczy trzpień zakuty. Całość jest powleczona na szlifierce, na kole filcowym, żywicą, woskiem karnauba. I to taki jest właśnie szlachetny połysk. Półmat, połysk. No. No i pochewka, oczywiście skóra juchtowa, z logiem dziadka Pawła, ozdóbką jedną i drugą. Słoneczko nam troszkę, widzę, przeszkadza.
Tak.
Szycie ręczne, zawieszka, to pochwa w stylu skandynawskim. Niektóre poch-, pochewki mają przez to przewleczony paseczek za, no, skręcony troszeczkę i pochewka się tak samo dynda jak to. Na dole taka, taka właśnie powstaje dziurka, nie do końca zszywana dziurka na odpuszczenie wody deszczowej, gdyby się dostała.
Gdyby się dostała.
Na przykład właściciel wpadłby do przerębli albo nie, nie daj Bóg oczywiście do przerębli albo do jakiegoś jeziora i tak dalej, i tak dalej. Wewnątrz Pochewki jest, kamera widzi,
Tak.
drewniana. Yy, Zacząłem, zacząłem robić troszeczkę większe te pocheweczki.
Pochewka.
Stąd jest tak, taka węższa w talii <laughs> pocheweczka. Widać, widać oczywiście od razu, że to jest, tu jest coś większego, a tu jest coś mniejszego. Zobaczmy, jak ciacha. Cia, takie ciacho, jak ciacha, takie ciacho. No ciacha, jak widać, całkiem przyzwoicie. Całkiem poprawnie sobie ciupie. To jest oczywiście suchy kawałek chyba wierzby albo topoli. No i nożyk jest całkiem fajny. No wiadomo, stal Lauri, znakomitej rodziny Laurin metali sobie poczyna. Tył próbowałem, nie krzeszę iskier. Trzeba go po prostu tutaj przeszlifować. Zaraz to chyba uczynię, żeby ten grzbiet był ostrzejszy. To by po prostu był pełnoprawny, pełnosprawny, pełnoprawny e, nożyk bushcraftowo-survivalowy. Mała rzecz, kuźwa, a cieszy. Można rozłupać orzeszek. Kotek już przyszedł. <laughs> Kurde, obczajać. Dobra. Cóż tu jeszcze dodać? No można, kamera to zobaczy na pewno.
Możesz go na słońce dać?
Mogę. Proszę panią. Skóra, która mechaci się przy szlifowaniu pilnikami, papierem ściernym i tak dalej, i tak dalej, pod wpływem tejże karnaubałowej wosku z, z palmy karnauba się yy, wygładza. O.
<clears throat> Wosk karnauba jest twardszy od wosku pszczelego, znacznie twardszy, ale jak się kładzie go na wirującym talerzu, przyciskając, to się po prostu w, w, wcina w ten, tak, ten wosk i po prostu później jak przyłoży się, mm, mm, no to, no to tak, to całe po prostu się jeszcze doszlifowywuje.
Wgrzewa rzecz obrabianą.
I to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Hej. Aha, aha. Z tamtej brzozy na tym filmiku, który robiłem, który puścimy, zebrało się z jednej, z jednej brzozy tamtej, która tam jest, zebrało się no trochę więcej niż pół litra soku. Czyli jeszcze można zbierać soczek, to chodzi o tamtą, nawet rurkę widać jeszcze. A tu przyszła czarna, najstarszy kot z naszej parafii. Ma osiemnaście lat.
Albo i więcej, ale chyba...
Może trochę więcej nawet. Pewien pan chciał ją sobie zabrać, bo podobały się jej oczy. Ma strasz, strasznie zielone, ciemnozielone takie.
Pokaż oczka. Nie chcę popatrzeć tu.
Nie chcę. A tam jest szar, szaraczka. Tam. Półdziki kot, kurde. Są
No już przestała być dzika.
dwie takie. Także zebrało się. No i nasza córeczka, która przyleciała do nas z Glasgow, opiła się trochę tym, bo to było, kurczę, prawie no, więcej niż pół litra, no. A, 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 no, to tyle, tyle na razie. Hej, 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 hej.